Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy, ostatni odcinek.
Kochani, kończymy tą paczkę.
Czy ja coś tu wydrapię dziś?
Czy ty jakąś tu perełkę trafisz piękną?
No właśnie. Ja jestem ciekawa.
Ja trzymam kciuka.
No trzymaj, trzymaj.
Trzymam kciuki, kochani, wytrzymajcie. Może będzie targowa, kto wie, kto wie.
Kto wie, kto wie.
Aha. Ale by było.
Ostatnie 5.
Kochani, nie ma.
Więcej nie ma.
<laughs>
No to działamy z pierwszą, słuchajcie.
Działamy, kochani.
21 numerek. Mężuś lubi ten numerek.
Oczko, oczko.
Żółw arbuz. O, i teraz będą nam wiercić.
O, jeszcze sąsiad nam remont zaczął. Ale to nic. Nam remonty nie straszne.
Tak.
My tu zaraz jak krzykniemy, to też nas usłyszą. <laughs>
<laughs> Chmurka wodolot.
Jest chmurka, jest wodolot.
Mhm. Tu nie ma nic, a tu jest chmurka.
Nic. Dołożona. Fajnie.
Dobrze. Dalej mamy tęczę szorty. Tu nie ma. Szorty są. Czyli tęcza na dole, szorty też jeszcze jedne.
Czyli tęczę musi być. Fajnie.
No, aparat słoneczko.
O proszę, jest i aparat.
O proszę, i słoneczko. Tutaj mamy co? Nic.
Na środku nic.
A tutaj mamy słoneczko, mamy aparat.
Aha. Dobrze, dobrze.
Okej. Piłka liść. Tu nie widzę, ale tutaj już coś jest.
Coś jest. Jeszcze piłka. O!
Tak, a tu?
Piłeczka w rogu na dole.
Dobrze. Dalej deska i motylek. Motylek i deska. Motylki. Deska. Nie ma.
Na dole zabrakło.
No i teraz o.
<clears throat>
Napój palma. Tu nie ma. Tu
Palma w trójce.
napój. Palma.
I tu będzie jedno i drugie.
I palma.
Patrz, jeszcze mewa i stówka. Czyżby dodatkowa?
Właśnie.
<laughs> Takiej linii jeszcze nie mieliśmy.
Kotwica i wiaderko.
Szukamy, szukamy.
Jest wiaderko. Jest kotwica.
Na dole nie ma.
Nie ma nic.
No to serduszko i flaming.
Serduszko flaming.
Flaming, serduszko, flaming.
Tu serduszko centralnie na środku. Wszystko.
Dwa ostatnie symbole w tej zdrapce. Delfin krab.
Były tu.
Tak. Delfin krab. Krab.
Ale niestety nic się nie potworzyło.
Pusto. Pusto. AMY.
AMY. No to może 22 zdrapka. Tutaj odkurzymy.
No to szukamy tej perełki.
I wjeżdżamy z 22.
Rozgwiazda i rybka. Oj, rozgwiazda, rybka.
Ups. Miśka, ty tu jeździsz?
No chyba jakoś tak.
Rybunia. A na dole nic.
Nie ma. Tutaj mamy tęczę łódź. Tęcza łódź. Jest łódeczka. Tu jest tęcza łódka. Kolejne to termometr i kostka. Kosteczka. Termometr.
Tu aż 3 termometry.
Tu się podzieje.
Ładnie.
Kolejne fala płetwy. Fala. Jest fala. Tu.
A płetwy na dole.
Są. Dobrze. Tu mamy chmurkę lody.
Szukamy.
Tu nie ma. Tu mamy chmurkę. Mamy lody.
No i na dole jedno i drugie.
Tak. Co dalej? Parasol, latarnia.
No jak ładnie tutaj między krabikiem.
Tu i tu.
Obok krabika się ustawiły.
Tu. Zobacz, parasoli to sporo.
Sporo.
No dobra. Bluzka i deska. Bluzka i deska. Bluzka, deska, bluzka.
Bluz. No na dole zabrakło.
No to liść piłka.
A listek piłka, kochani.
Tu nie widzę.
Na dole.
Tu mamy piłkę, liść, liść.
Super. Co teraz?
Wiadro kotwica.
Jest kotwica.
Kolejna. Wiaderko.
Ale na dole ten środek wyczyszczony, te boki się ostały tam.
Nie ma. Okulary mewa. Mewa jest. Tu nie widzę nic,
Jeszcze mewa na górze, ale raczej pusto.
czyli raczej nie ma. FMO.
No dobra, no to co? 23.
Trzecia.
23.
23, dobra. Lecimy. Wodolot, fala.
Lecimy wodolotem.
Fala i wodolot. Tu jest fala. Wodolot. Okej. Termometr, kostium. Tu nie widzę. Tu kostium. Termometr. Termometr, kostium.
Super.
Kolejne dwa to krabik, kotwica. Tu nie ma. Kotwica.
Krabik w czwartej.
O, tu.
<laughs> Tak ciemno schował się tam w zaułku.
Tak. Tu mamy kotwicę.
<laughs> Wszystko.
Kolejne dwa rozgwiazda nutka. Rozgwiazda nutka. Tu mamy rozgwiazdę. Tu jest rozgwiazda.
Rozchwytywana ta nasza rozgwiazda.
Rozgwiazda. Lody kompas. Lody. Kompas. I
Na dole lody z kompasem.
dobrze.
Co teraz?
Kolejne okulary łódź. Tu nie widzę. Okulary.
Okulary. Jeszcze w czwartej.
Okulary. Tu mamy łódź.
Wow, i 3 razy okulary.
Dobrze, niech się tu coś dzieje.
I jeszcze łódka, zobacz na dole.
I łódeczka, dobrze.
No naprawdę. Teraz było.
No i ośmiornica delfin. Delfin, ośmiornica.
Sporo, sporo. Nie ma takich pojedynczych, tylko więcej.
Delfin, ośmiornica.
I tu nie ma już nic. Teraz mamy wiadro tęcza. Wiaderko. Tu. Tu.
Tęcze są.
Dwa razy.
Super.
Ok. Motyl torba. Tu nie ma, tu jest torba. Motylek.
I na dole brak.
Nie ma. Dwa ostatnie. Latarnia rybka. Latarnia. I ja już coś widzę.
O, mamy dyszkę.
Mamy jeszcze dyszkę.
<laughs> Coś tu dorzucimy.
Czyli A.
I tak jest.
No to dobra, dycha doleciała.
Fajnie. Doleciała do tych wygranych.
Doleciała.
Proszę bardzo. 20.
24.
24, tak jest.
Dobra. Mewa kostka.
Przedostatnia zdrapka z tej paczki.
Mewa kostka. Mhm.
A tu na dole ile kostek? 3 sztuki. Jest mewa.
Mewa też. Poprosimy tą perełkę. Ośmiornica napój.
Czy będzie tutaj? Czy może w ostatniej?
Tu jest ośmiornica, jest napój.
<laughs>
Tu mamy jedno i drugie.
I jedno, i drugie. Tak jest.
Kolejne dwa to rozgwiazda palma. Rozgwiazda palma. Tu mamy palmę.
Super, super.
Cóż dalej? Łódź, kotwica. Tu nie widzę. Kotwicę mam. Tu mamy łódeczkę.
Wszystko z tych dwóch.
Okulary delfin. Delfinek. Okulary.
Tutaj nic, a na dole też zabrakło.
Nie ma. Też nie ma.
Ani okularów, ani delfina.
Żółw i bluzka. Żółw, bluzka. Żółw.
Tu mamy żółwia
Chyba tyle.
i parasol, termometr. Parasol.
Termometr w dwójce.
O, termometr w dwójce.
<laughs>
A tu
Parasol w czwóreczce. Parasol w piąteczce. Chyba wszystko.
termometr w piąteczce. Szukam teraz parasola. Nie ma.
A ja powiedziałem parasol?
Tak. Serduszko szorty.
Serduszko.
Serduszko szorty.
Ale my i tak wiemy, o co chodzi.
No ja szukałam. <laughs>
<laughs> Jaś.
Co dalej? Wiaderko, deska. Deska, wiaderko, deseczka. A tu nie ma. Ostatnie dwa. Chmurka i flaming. Chmurka. Flamingi są,
Tutaj chmurka.
ale zdrapka przegrana.
J, M i M. E. M. No to co?
Kochani,
Ostatnia.
25.
Ale to zleciało. No sprawdzamy.
No to lecimy.
Czasem ostatnia potrafi zaskoczyć.
Tak jest, kapelusz i arbuz. Kapelusz jest.
Kolejny w trzeciej.
Tu.
Czyli arbuz musi być. Ale są jeszcze dwa kapelusze.
No, proszę.
Fajnie, fajny start.
Oby tak dalej, nie? Krab, deska. No to tak, kraba mamy już tu. Deskę mamy. Tu.
Na dole ani kraba, ani deski.
No nie ma. Flaming, okulary. Flaming. Tu nie widzę. Tu okulary.
Są. Są okularki. Dobra.
Dwa kolejne. Chmura, bluzka.
Chmurzy się, chmurzy, jest chmura.
Jest bluzka i tu.
Dorzucimy jeszcze chmurę.
Gdzie? A tu.
<laughs> Była, była. Już zdrapana.
Dobra. Żółw, lody.
Żółwik. Lody.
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 Wszystko.
Teraz mamy piłkę i napój. Napój. Tu mamy napój.
Zobacz, jak tak się oddzieliło, co?
Prawda?
<laughs>
Tu nie mamy.
Piłka na
Mamy napój, mamy piłkę.
tyle.
Okej. I teraz co?
Sprawdzamy. Ok, wiemy, gdzie są kontrolne.
Palma mewa. Palma mewa.
Tutaj.
Tu nie ma nic. Tu jest mewa.
Wszystko.
Termometr płetwy. Tu nie ma. Termometr.
Czyli płetwy.
Ale zobacz.
Ile termometrów.
I dwa razy płetwy.
Na dole się podziało.
Podziało się. To zobaczymy dwa kolejne. Wodolot, cytrynka. Ale jeżdżą.
Po wygraną jadą?
Chyba tak. Tu mamy wodoloty. Tu jeszcze jest cytrynka.
Pomarańcza.
To do cytrynki bardziej podobne.
No taki kolor, ale podpisali pomarańczą.
Kostium ośmiornica. Kostium, kostium.
Kostium.
Tu ośmiornica.
Ośmiornica. Na dole jedna. Czyli co?
Czyli 25. ostatnia pusta.
Czyli chyba dodatkowej nie było.
No nie było.
Paczka standardowa, kochani.
130 zł.
Tak się przedstawiała. Misiaki oddalamy.
W jedynce było 20 zł.
Zobaczcie.
W dwójce była dyszka. W szóstce dyszka.
W szóstce
W ósemce dyszka. W dziewiątce 20. W dziewiętnastce 50.
czekaliśmy aż do dziewiętnastki. I
23 dyszka.
kochani, taka to była paczka. No, standardzik, ale widzicie, no weź i traf gdzieś tutaj wygraną. Zobaczcie, jak w paczce, zobaczcie, na przykład w tej, między dziewiątką a dziewiętnastką.
Ale to się różnie rozkłada, różnie.
Dobrze. No wiem, kochani. My się cieszymy z tej paczki. Mamy nadzieję, że dobrze się bawiliście.
Tak jest, bo mamy szansę trafić na taką perełkę, nie?
Dokładnie. Szukamy perełek. Zobaczymy, czy jakąś inną paczkę sobie kupimy.
Zobaczymy, zobaczymy, pomyślimy.
Zobaczymy. Kochani, dziękujemy za te odcinki, że byliście z nami, że oglądaliście, komentowaliście.
Dziękujemy.
Dla Was ogromne serducha.
Wielkie serduszka dla Was wszystkich, słoneczka. Buziaki, pięknego dnia i do zobaczenia na kolejnych odcinkach.
Pa, pa!
Pa!